Łopatka byka mięso, e, mięsień czterogłowy i łopatka na byka. Tak. No. Beka do handlu, to jest element, tak, do handlu. No. Dobra.
Jest profesjonalne, zakład jak widać jest na wysokim poziomie. Ym, jeśli chodzi o tutejsze praktyki i pracę, no to e, robiliśmy to, co e, tutejsi pracownicy. Ym, praca jest bardzo <laughs> szybka.
Tak, bardzo szybka, no ale firma jest nowoczesna, ma system bezpieczeństwa H A C A P, wszystkie procedury były przedstawione, więc najpierw żeśmy zapoznali się z H A C A P-em, mycie rąk, dezynfekcja, buciki i tak dalej.
Tak.
Więc to było troszkę takie, no coś nowego, nie? Bo to tak nie każda firma ma. No a poza tym mają bardzo dużą produkcję, bo około dzisiaj zrobiliśmy, znaczy nie wszyscy, nie my sami, nie?
No, dokładnie.
Ale no taka jest, to powiem, rodzinna, bo nawet opiekun przychodzi, najpierw nam pokazuje, tłumaczy, potem nam każe zrobić, jak robimy źle, to nam mówi, co robimy źle i znowu robimy sami, on patrzy, jak już jest okej, to nas zostawia i w linii produkcyjnej y, to robimy jakiś tło.
Rodzinna.
<laughs> Oczywiście jest podział mięsa, podział na te wszystkie części, na przykład udźca wołowego, czy tam części wieprzowej.
Ale jest
No takie, ich takie też takie nazwy zawodowe, co nie są w książkach, a są używane, że powiem, w żargonie, nie? W żargonie. Najbardziej zapadło w pamięć yy, dwa i jeden, tak? dwa i jeden ubytek procentowy zawartości tłuszczu na bazie mięsa.
Co to znaczy?
No jest na pewno potrzebny, fajnie pokazuje nam nauczycielom teoretycznym, co się tak naprawdę robi, co się dzieje, jak się zmienia branża, jak się rozwija branża. A co zmienić, no tutaj to już się chyba nie da, no bo zakłady mięsne na przykład są w takich miejscach, jakich są. Nie da się zrobić przy każdym mieście, żeby były, no to trzeba dojechać, nie?
Dokładnie.
Mhm.
No i więcej takich, więcej takich projektów.
Jest taki jeden mankament po prostu, że my jedziemy te sześćset kilometrów prawie.
Ale no, coś za coś, nie? Albo się firmy i
Że powiem tak, na pewno w pięć dni nie nauczymy się takiego
Wszystkiego.
fachowego rozbioru, jak oni mają, nie?
Tak.
To jest, to jest na pewno. Jeżeli chodzi o dłuższy termin, to też nam koliduje, że tak powiem, z pracą, no bo nikt nas nie wypuści na miesiąc czasu nawet, nie?
No, dokładnie.
Można by to było powtórzyć na przykład po jakimś czasie. To zawsze podniesie potem tą jakąś tam jakość tej kwalifikacji, nie?
I przypomnij.
Ale nawet tam ci ludzie, którzy są na, na rozbiorze, no to oni pracują po te osiem dziesięć lat, a z automatu już dzielą to mięso, nie?
Jak roboty.
Jak
No nie, no dzisiaj myśleliśmy, że pochodzimy, B H P, H A C A P, te sprawy, no były, to fakt, ale że od razu pójdziemy na produkcję i <laughs> tak ci ludzie na akord.
Tak, że pooglądamy, a nie, że dziesięć ton mięsa. Tak.
<laughs> Jazda.
No nie, no.
Bez trzymanki.
Nie mówię, że nie jesteśmy zmęczeni, bo jesteśmy, ale no to fajnie, że można było zrobić, nie?
Nie. No dotknąć tego
A nie tam popatrzeć.